Dziękuję, panie marszałku. Szanowni Państwo, moje oświadczenie dotyczyć będzie glifosfatu i jest skierowane właściwie do dwóch co najmniej ministrów. Po pierwsze do ministra rolnictwa, po drugie do ministra, do, do nowej pani minister Moskwy, ministra środowiska i klim, to znaczy ministerki środowiska i klimatu, ale także do ministra zdrowia. I teraz parę słów na temat glifosfatu, który jest znanym środkiem. Jest to najpopularniejszy składnik aktywnych herbicydów nieselektywnych na świecie. Zwiększa on ryzyko chorób nowotworowych, zwłaszcza chłoniaka nieziarniczego. Przypisuje mu się również negatywny wpływ na bakterie przewodu pokarmowego, a w efekcie problemy trawienne, zaburzenia hormonalne, autyzm, choroby Alzheimera, depresję, choroby Parkinsona oraz choroby wątroby. W miarę upływu czasu, bo to od wielu lat już toczy się batalia na świecie i w Europie o to, ażeby nie stosować tego środka. Może przybliżę. Glifosfat to jest składnik Roundupu, który ja jestem przekonana, że pewnie niestety wśród państwa senatorów też są osoby, które w swoim ogrodzie lały tym chwasty, bo to jest środek między innymi chwastobójczy. Państwowe lasy opylają lasy z samolotu tym, tym właśnie, tymi właśnie środkami, bo jest ich kilka, nie tylko sam Roundup. Opryskiwane w wielu miastach w, są chwasty na placach zabaw dla dzieci. Te opryski lotnicze często zahaczają o różne gospodarstwa. Stwierdzono u rolnika w województwie dolnośląskim, bo zaczęły się badania, ludzie zaczęli się buntować, chorować, siedemdziesięciokrotne przekroczenie normy, czyli poziomu uznanego za bezpieczny. Ten środek odpowiada nie tylko za to, że zagraża ludziom, zwierzętom, ale także niszczy życie biologiczne przy okazji inne, jak, jak pada to na cały las na przykład, czy na całe pole. I niszczy także strukturę gleby. Norma tego jest w moczu ludzkim, bo to się bada w moczu, do zero przecinek pięć nanograma na mililitr, u świni siedem przecinek siedemdziesiąt sześć, bo okazało się, że i świnie nawet mają podwyższony, podwyższoną tą normę. I teraz pytania do tych ministrów. Przede wszystkim z dniem piętnastego grudnia, niestety dopiero dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, upływa zgoda na stosowanie glifosfatów w Unii Europejskiej. W W Polsce na całe szczęście w dwa tysiące siedemnastym roku wprowadzono zakaz stosowania glifosfatu przed zbiorem roślin uprawnych, gdy na plantacji nie występują chwasty, które utrudniają lub nawet uniemożliwiają zbiór, co już otwiera w ogóle ścieżkę też do tego, ażeby jednakowoż zbierane rośliny także przed tym zostały opryskane, co oznacza, że tego będzie dosyć dużo. I chcę podkreślić, pytanie do pani minister jest, kiedy my zakażemy w ogóle stosowania tego typu środków, czy dopiero po dwudziestym drugim roku, bo przedłużenia z tego co wiadomo już nie będzie. Świat wycofuje się z glifosfatu. Zakaz jest w Luksemburgu, Austrii, Belgii, Czechach, pomimo tego, że do dwudziestego drugiego roku jeszcze i, i można by. Danii, Włochach, Holandii, Wielkiej Brytanii. Jest także zakazany poza Europą, w Argentynie, Australii, Kolumbii, Kanadzie, Indii, Indiach i Nowej Zelandii. Dlaczego Polska jak zwykle jest na szarym końcu? I w roku już dwa tysiące piętnastym, czyli ile lat temu, Agencja Badań nad Rakiem sklasyfikowała glifosfat jako prawdopodobny środek rakotwórczy. Jest to jeden z włączników, bo potrzebne są włączniki, ażeby uruchomić kaskadę nowotworzenia. Ja apeluję do wszystkich państwa ministrów, do ministra rolnictwa o wycofanie tego z rolnictwa, do ministra środowiska o wycofanie oprysku lasów i zakaz stosowania tego w ochronie środowiska, a do ministra zdrowia, żeby się przyjrzał i też zainterweniował, ażeby Polacy nie chorowali z powodu tego środka. Dziękuję bardzo.